Cześć, to Matix, a to kolejny odcinek z Gothica na edycji rozszerzonej. Teraz chciałem złapać jeszcze Cor Kaloma, ponieważ jest taki jeden dialog z nim.
Czego chcesz?
Nie przeprowadzaliście żadnych badań na pełzaczach? Może jakaś część ich ciała zawiera większe ilości wydzieliny od innych?
Oczywiście. Zbadaliśmy kilka martwych pełzaczy. Ale wydzielina zdaje się być składowana wyłącznie w ich gruczołach jadowych. To musi być coś innego. Znajdź ich gniazdo, a poznasz odpowiedź.
Szkoda, że nie udzielił nam jej ten wasz cały posłaniec. Nie wszystko przebiegło zgodnie z planem, jasne? Idź do starej kopalni. Tam znajdziesz to, czego szukamy.
Gdzie znajdę te pełzacze?
W starej kopalni.
Jak należy walczyć z pełzaczami?
W kopalni spotkasz kilku naszych strażników, polujących na pełzacze dla ich wydzieliny. Porozmawiaj z Gor Na Videm, on ci pomoże.
Jak mam odnaleźć gniazdo pełzaczy?
To najtrudniejsza część zadania. Nie wiem, gdzie powinieneś szukać, ani czego, ale śniący wskaże ci drogę w odpowiednim momencie.
Tak.
To ci dopiero pocieszenie.
<laughs> Czy możesz mnie nauczyć czegoś o warzeniu mikstur? Dlaczego miałbym cię czegokolwiek nauczyć? W naszym obozie panuje pewna zasada. Nauka jedynie dla członków bractwa. Może parę bryłek rudy zdoła cię przekonać? Śniący nie sprzyja chciwości. Jednakże nie obraziłby się, gdybym pobrał od wiernych nieco rudy, aby wesprzeć jego świątynię. Tak, to wydaje się sensowne. Ile bryłek rudy potrzebujesz? 150 bryłek rudy, a nauczę cię warzyć różne mikstury. Co ty na to? Przemyślę to sobie.
Jakie eksperymenty przeprowadzasz?
Moje badania dotyczą spraw, o których nie masz najmniejszego pojęcia, chłopcze.
Chłopcze.
Więc przestań zawracać mi głowę.
Widzę, że nie obejdzie się bez rozlewu krwi.
Weź ze sobą te wywary. Nie dostajesz ich ode mnie dlatego, że zależy mi na twoim życiu, tylko ze względu na rangę zadania.
Tak. Dzięki za pocieszenie, wiesz?
Do zobaczenia.
Oby śniący
Już daj mi spokój z tym śniącym. Teraz zadanie mam takie. Co się dzieje na bagnach? Wydzielina pełzaczy. No i te trzy takie. Guru Cor Kalom poprosił mnie, bym odnalazł dla niego silniejszą wydzielinę pełzaczy. Do tej pory pozyskiwano ją z wnętrzności potworów, ale Kalom uważa, że można ją pozyskać w inny sposób. Zatem teraz czas udać się na drugi koniec mapy do kopalni starej. Tak?
I tam teraz wybijemy sobie wszystkie pełzacze, które napotkamy na swojej drodze.
Tej paplaniny.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Jeśli chodzi o...
Inni nie powinni wiedzieć.
No, levela nie zdobędę nowego i tak.
Ludzie zawsze gadają.
Tak myślałem, że troszkę bardziej będę przygotowany jednak do tego ostatecznego starcia w kopalni.
Musisz uważać.
Chyba takie nastąpi za niedługo.
Myślałem, że to się skończyło już dawno nauczą.
Niektórzy w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Kiedyś takie
W tym odcinku zapisuję na jedynkę, ponieważ jest to odcinek 61. Teraz tak, najszybciej by było, chyba jakbym poszedł tym lasem. Znaczy, to nie ma znaczenia. Do kopalni, no, ze starego obozu do kopalni starej jest już blisko, tak samo z nowego obozu. Oczywiście ja muszę się wybierać z tego obozu, który jest najdalej od wszystkiego. Ale z tym posłańcem śniącego to im tak nie wyszło. Dość mocno. A patrzcie, tam jakaś budowla jest na górze. Nad tym wodospadem. Ciekawe co to. Jeśli chodzi o moją myszkę, tak swoją drogą, to dalej nie mam swojej myszki. Ale już wiem, że reklamacja jakoś tam przebiega, ponieważ została wysłana do producenta, ponieważ ja reklamowałem przez sklep. Bo u producenta się nie dało bezpośrednio, więc sklep wysłał do producenta. I teraz ona tam dojdzie do producenta, oni sobie zdiagnozują to, czyli kolejne kilka dni minie. Już to jest? Trup? Topielec.
Jaja ścierwojadów. No, z tej myszki na razie nie wiem, no. Z 2 tygodnie jeszcze im nie będę miał pewnie.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Nie wiem, czemu tu jest taka biała linia. Może to jest spowodowane przez ten tekstur pack, który jest tutaj. Niewątpliwie. No i tutaj już widać na wprost, ode mnie teraz na wprost, ten las, po którego drugiej stronie czeka na nas stara kopalnia, do której znowu wejdę. Chociaż wolałbym troszkę pobić jeszcze na powierzchni. Ale tak a propos mojego sprzętu. No to szept burzy, bardzo fajna broń. 58 obrażeń, no to to jest chyba dobrze. Łuk jakiś tam, którego w ogóle nie używam. Chociaż zostanie mi troszkę punktów nauki, więc może wydam na zręczność. Ponieważ jakbym miał 14 punktów nauki, 8 punktów nauki pójdzie na siłę. I to mi zostanie tych punktów nauki 6. 2 na zręczność i na przykład część na manę, no nie wiem. Hej, krew pijca. Hej, dostałem. Nie spodziewałem się tego. Swoją drogą tak sobie układałem w głowie niedawno, jakie serie robić. Coś mówiłem o tym chyba w ostatnim odcinku, ale nie wiem, czy mówiłem o Wiedźminie, bo Wiedźmina zamierzam nagrywać i właśnie się nie mogę doczekać, bo oglądałem sobie kilka filmów o modach najlepszych do tej serii i te mody naprawdę niektóre są fajne. Na przykład jest taki mod, który poprawia imersję, to wczucie w grę, który sprawia, że Geralt po prostu musi sobie pić. Pić i jeść i spać, znaczy medytować w jego przypadku co jakiś czas.
Więc to jeszcze bardziej mój apetyt powiększyło na ponowne przejście tej gry wraz z dwoma dodatkami, których niestety, znaczy na szczęście teraz z tej perspektywy nie przeszedłem. A chciałbym bardzo je przejść. No, kurde. Co się dzieje ze mną? Żeby jeden ścierwojad dwa razy mnie zaatakował, no to to już jest naprawdę przesada. O, tutaj krwiopijce. Jak wiecie, ja nie przepadam za krwiopijcami. Leśne ziele. Nie wiem, czy takie miałem. Przynajmniej nie przypominam sobie, żebym takie zebrał. No. Co one tak atakują? Te potwory. Po 15 obrażeń. No dobrze. Po 10-minutowej podróży naszym oczom ukazuje się obóz przed starą kopalnią. Co mnie bardzo cieszy. Nie byłem tutaj jeszcze w drugim rozdziale, więc tam się przejdę. Może ktoś do mnie zagada.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
O, widzicie? Nie, nie ma jej. Nie ma, przecież ją ukryłem. O czym ty mówisz?
To nie mój.
Nieważne, straciłem honor własny i mojej rodziny.
Zawsze to samo.
Cóż, powodzenia, stary. Chyba chodzi o tą mapę do skarbu.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jak leci? Nieźle, tak jak mówiłem, mam mało pracy. Spike. O.
Mam już dość tej paplaniny.
Żadnych nowych dialogów, ale tam widziałem zębate ziele, a jednak zębate ziele jest w stanie się przydać do czegoś, zwłaszcza na terenach orków.
Czekaj.
Tutaj Andrew
Nic nie pakować.
z tą swoją fajną bronią.
Tej paplaniny.
Matt.
Musisz uważać na to, co
Niestety Andrew jest nieśmiertelny.
To nie mój problem.
I mu tej broni nie zabiorę.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie było zbyt mądre.
Od co?
No. Ale tak z ciekawości, czystej ciekawości można by sprawdzić, cóż to za broń on dzierży.
Tak.
Wiem, że to niby psuje tą... O, ale to słaba broń jest.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
A wygląda na taką fajną. Aha, na quick save to było.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Może?
Nie chciałbym być...
Gornadrak to jest ten?
Czy macie...
Niestety.
Bo Cor Kalom chciał, żebym porozmawiał z jakimś tam gorem. Ty. No, nie ma co z nimi rozmawiać, bo nie mają nowych dialogów.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Urban. Czyli miejski. Arch. Ciekawe, jak sobie radzi Arch. W sumie teraz musi samemu sobie radzić, bo wcześniej tam pilnował tych dostaw z kolegą, ale kolega, jakby to powiedzieć, został przyłapany. I nie, no i po prostu poszedł siedzieć.
Szukam gniazda pełzaczy.
Porozmawiaj z Gor Na Videm, z Gor Na Koszem lub z Gor Na Barem. Oni wiedzą więcej o pełzaczach niż ja.
Do zobaczenia.
Przy wejściu do starej kopalni zapytałem świątynnego strażnika o gniazdo pełzaczy. Skierował mnie do swoich pobratymców. Gor Na Vida, Gor Na Kosza, Gor Na Bara. Imiona członków bractwa zaczynają doprowadzać mnie do szału.
Niech nadejdzie.
<laughs> Niech nadaj. Kurczę ziele. No w prawo nie ma po co iść. Tam jest chyba wszystko dostatecznie odblokowane. Po prostu chcę, tak jak mówiłem, chcę pokonać wszystkie pełzace. Wszystkie pełzace chcę pokonać.
A do tego będę musiał wchodzić przez te wszystkie odnogi, ale w tamtej właśnie nie było pełzaczy, bo jest wystarczająco wysoko. Jak mi się wydaje. Ale skok. Tutaj Janek. Janek, Janek. Który ma taką samą zbroję jak ja. Alberto już nie ma takiej samej zbroi. A to jest handlarz.
Może masz...
Jasne.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Od razu wiedziałem.
No i to jest pierwsze takie siedliszcze, z którego można by pozbyć się pełzaczy.
To się już więcej nie powtórzy.
Co możesz mi powiedzieć o pełzaczach?
Te bestie muszą mieć gdzieś tutaj swoje gniazdo. Gdyby udało się je znaleźć, moglibyśmy wytępić je za jednym zamachem.
Aha.
Niech
Tutaj rozumiem, tego gniazda nie ma, bo już byście je sobie pokonali, tak? Ej, chodź tu. Chodź tu.
Pewnie masz rację.
Tu jest jeszcze jeden pełzacz.
W tej historii musi...
Z pełzaczami się dość łatwo walczy. Oczywiście, jak zwykle w każdej walce trzeba cierpliwości. Ale mimo wszystko nie jest to bardzo trudna walka.
Jeśli myślisz, że...
To potem u Korkaloma sobie spienięży. Ciekaw jestem, dokąd mnie to zaprowadzi. Aha. Nieważne. Ale nie ma w tych zakamarkach jakichś znajdziek? Nie ma. Dobrze, więc schodzimy na niższy poziom i szukamy kolejnych siedliszcz pełzaczy.
Jeśli myślisz, że...
Pogadaj.
Musisz uważać.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Ale no, tak naprawdę no, cały czas mnie to ciekawi, ile oni musieli to kopać, żeby taki dół zrobić. No bo to nie wygląda mi na naturalne. Chociaż może.
Tu jest jakaś odnoga. Aha, i to jest to. Tutaj pamiętam to miejsce, jednakże nie byłem... Aha, i tu jest ten dziwny bug, że drewno nie jest drewnem. Nie wiem, jak mam zejść teraz tam na dół, ale jakoś sobie poradzimy. I co teraz się stanie? No właśnie. Nie wiem, czy ja wejdę z powrotem. Na dole są pełzacze do wybicia, ale... Oła. Jakiś napój. Kilof, bryłka rudy. Czy tutaj cokolwiek jest? Chyba nie. No, nawet się nie da tam doskoczyć. Chyba się da, ale ja nie potrafię. No tak, jak tam na dół bym zszedł, to już pewnie nie wejdę, bym musiał na kodach. I niezbyt mnie to cieszy. Może jakoś tędy? No nie wiem. No bo tak jak mówię, to drewno nie jest drewnem. Drewno drewnu nierówne. A te pełzacze fajnie byłoby go pokonać. Jednak. Więc ja zapisuję grę. Postaram się jakoś zejść na dół, ale nie tak. Ponieważ ta drabina nie działa, to można by użyć po prostu takiego buga do zejścia na dół, albo po prostu sobie pozaskakiwać na półce. A tu patrzcie, jakie są fajne rzeczy. Topór, ciężka sakiewka. Krucze ziele. Mnóstwo kruczego ziela. O, nie chciałem, <laughs> nie chciałem tego. Nie chciałem palić ziela. Aha, to daje many plus, o, fajnie. Ale jednak drugiego nie chcę na razie wypalać. Gdzie są moje pochodnie? Szkoda, że nie ma moda, który by poprawił trochę ten ekwipunek. Nie wiem, jak zgasić tą pochodnię. O.
Bo jest mało intuicyjny i ciężko tam coś znaleźć. Ale nie, nie, nie. Pojedynczo. Zapraszam. To jest taka kolejka. O kurde, one się wszystkie na mnie. O, poszedł krytyk. O, dostałem. Trafiony. I wszystkie pełzacze pokonane. Bardzo łatwo się z nimi walczy wręcz, muszę powiedzieć. Ale czy to nie jest powód do radości? Pewnie kolejne krucze ziele. Tak z ciekawości. Ile ja mam tego kruczego ziela? Z 10? 24 i to jest bonus do max przyży. Składnik bazowy mikstury życia. A miksturę życia fajnie byłoby sobie zrobić. Bo bym się musiał nauczyć alchemii. Koło zębate może się przyda do jakiejś misji. Może ten wąż. Wąż będzie chciał, żebym mu przyniósł takie. Jakaś książki? Nie, duży bandaż. Smażona wątroba kretoszczura. Jeśli dobrze zdążyłem to przeczytać. No dobra, no teraz trzeba jakoś stąd wyjść. No po tej drabinie będzie ciężko. Bo... No właśnie dlatego. No to ja mogę... Te krucze ziele się opłaca zbierać, bo jak potem zrobię miksturę życia z tego, to mogę sobie bardzo polepszyć maksymalne punkty życia. No właśnie tutaj. Nie mów, że chcesz pochodnie do tego. No, a tu nie trzeba wskakiwać. No ale to i tak mi nic nie daje, bo tam wyżej nie wskoczy.
No niestety robię to niechętnie. Ale no muszę, inaczej bym nie wyszedł. Wiem, że to buguje grę, no wiem. Znaczy może bugować. Ale co poradzę, no chciałem tam wejść za wszelką cenę i weszłem. Wszedłem. A może wąż chciałbyś ode mnie koło zębate, co ty na to? Co? Nie chcesz? No dobrze, tutaj tam wybiję. A nie, bo mnie tam w końcu nie było. Ja tam poszedłem, ale mnie tam nie było. Wiecie. Tam na górze stał sobie taki kopacz i ja go ratowałem kiedyś. Ale nie zapomniałem wziąć pierścień, który także się tam znajdował. Ale to nie ta. Jak zwykle pomyliłem jaskinię. Takie odnogi z tego olbrzymiego czegoś.
To się chyba nigdy nie skończy. To nie mój problem.
No nie, tam jest takie coś. Kościany łuk tu jest, wow, nie wiedziałem.
Mam już dość tej
Oj, a ja zapomniałem o czymś bardzo ważnym. Że gdyby tutaj nie zapisywać gry, bo się gra lubi skraszować w tym miejscu. Więc ja sobie wyjdę, zapiszę tą grę i tam pod żadnym pozorem nie będę zapisywał.
To nie było zbyt mądre.
Temu trollowi ziemnemu pewnie... No ja jestem w stanie coś zrobić. Na szczęście z nim się też bardzo łatwo walczy. Wystarczy cały czas go atakować. Nie zedrę z niego skóry, niestety. Trzeba się, bo nie wiem, czy on jest gadem. Ja bym się nauczył ściągania skóry z gadów. Może udałoby mi się ściągnąć z jego skórę. Taką dużą skórę.
I tu jest właśnie ten pierścień, którego zapomniałem wziąć. A to jest pierścień, pomniejszy pierścień zwinności, który daje 2 do zręczności. No, taki sobie. Teraz wykorzystam bug, który przedstawił mi Mamelkor Szatanik, taki mój widz. Czyli jak naciska się delete i się spada, to nigdy się nic nie stanie. Oczywiście ja potępiam wykorzystywanie tego typu bugów w grze. Jednakże przy monotonnym wchodzeniu i schodzeniu na górę i pod górę może się to przydać. Ok, tu jest Gor na Kosh, Gor na Vid.
Co tu robisz?
Poluję na pełzacze.
Możesz mi opowiedzieć o sposobach polowania na pełzacze?
Przy łowach na pełzacze obowiązuje tylko jedna zasada. Gdy jakiegoś zobaczysz, rzuć się na niego czym prędzej i spróbuj go zabić pierwszym ciosem. Walcz bez strachu i zabijaj bez litości.
To już nie wiem ten dialog. Gor na Vid, Gor na Kosh i Gor na Bar. To jest Gor na Vid.
Szukam gniazda pełzaczy.
W pobliżu głównego szybu znajduje się wiele jaskiń, ale nie udało się nam jeszcze odnaleźć gniazda.
To jak siedzicie tutaj i nic nie robicie, to co się dziwicie?
Niech na
Ja już przeszukałem tę jaskinię w pobliżu głównego szybu. I tam nic nie było. A to oznacza, że gniazdo pełzaczy jest za tymi kratami. Ale w tym odcinku to by było na tyle, bo trwa już on pół godziny. <clears throat> Dlatego do następnego odcinka. Cześć.